Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku byka na styczeń 2023. Pierwszy tydzień stycznia, czwórka mieczy, ósemka buław i koło fortuny. Drugi tydzień, piątka kielichów i <clears throat> dziewiątka monet i as mieczy. Trzeci tydzień to jest trójka kielichów, słońce i diabeł. No nie. Jeszcze nie, no. Każdy to ma. Każdy ma te słabości, więc w sumie lepiej zaakceptować niż z tym walczyć. Zaakceptować, a potem jak się zaakceptuje, to dopiero można zmienić. I mamy tutaj czwarty tydzień, król kielichów, rycerz buław i kapłanka i siła, czyli moc. Czyli w sumie dobrze się kończy, no ale ponieważ są te słabości, to jeszcze potem na luty, albo już od razu wezmę na luty coś, zobaczmy, co tu tam w tym lutym jeszcze. No, tak to już może zostać, to już więcej nie potrzeba. Czwórka mieczy. Rozpoczyna się styczeń czwórką mieczy, no czyli zmęczenie. Bardzo możliwe, że po Sylwestrze to zmęczenie, bo to takie trochę wygląda jak skacowanie, <laughs> czyli kac albo niewyspanie, albo jakieś takie zmęczenie też trochę. No, najczęściej jednak jest to zmęczenie, może być ból głowy na przykład. Po Sylwestrze to w zasadzie czymś normalnym chyba jest, tak mi się wydaje. Ale tu zalecany jest odpoczynek, zalecane jest wytchnienie, rekonwalescencja. Gdyby tam były jakieś poważniejsze problemy ze zdrowiem, to nawet dłuższy wypoczynek i rekonwalescencja. Jest potrzeba tutaj uzdrowienia. Generalnie organizm ma zdolność do samoregeneracji, ale trzeba mu jakoś to umożliwić, trzeba mu na to pozwolić, więc tutaj dlatego potrzebny jest sen. Odpoczynek oczywiście też, trochę świeżego powietrza może by się przydało, może dieta lżejsza. Trzeba przede wszystkim zadbać o spokój wewnętrzny, bo jeżeli nie ma tego spokoju wewnętrznego, to ten stan się nie poprawi tak zaraz. Natomiast jeżeli uspokoimy myśli, emocje, przestaniemy się przejmować po prostu, <clears throat> to będzie nam łatwiej wrócić do stanu równowagi. A pomoże w tym cisza, kontemplacja, może jakiś spacerek by się przydał <clears throat> na łonie przyrody.
I cóż, jakiś relaks może z książką w ręce, albo taki związany z ruchem na świeżym powietrzu. No dobrze by było tu rzeczywiście skupić się na tym uzdrowieniu siebie, bo kiedy uzdrawiamy siebie, uzdrawiamy cały świat. Może ktoś w to nie wierzyć, ale wszystko jest połączone, także uzdrawiając siebie, jednocześnie uzdrawiamy swoje najbliższe otoczenie, a poprzez najbliższe otoczenie także i to dalsze. No i jest ósemka kijów, czyli czas na działanie. Tu te okoliczności zewnętrzne będziecie widzieć jako sprzyjające, ale to dlatego, że sami sprzyjacie sobie. Po prostu wreszcie widocznie dojdziecie do stanu równowagi, tutaj się następuje takie ożywienie, wzrost kontaktów, może jakieś informacje będziecie zbierać, czy to przez internet, czy w inny sposób. Te kontakty no też mogą być, czy to osobiście, czy przez telefon, czy przez internet. Ale jest to karta mówiąca o tym, że nadszedł czas na działanie, czyli po tym odpoczynku, który jest konieczny, nadejdzie czas na działanie, na wdrażanie nowych pomysłów, czy jakieś realizację nowych planów, no tak ogólnie. Dużo zajęć, tu jest po prostu wzrost entuzjazmu, ale to jest właśnie związane z tym, że robicie tutaj to, na czym wam zależy, albo to, co chcecie, to, co lubicie. Te sprzyjające warunki zewnętrzne też powodują, że to przyspieszenie jest takie jeszcze większe, że to jeszcze żywiej wszystko się toczy. Jakieś sprawy po prostu ruszą do przodu. No jest tutaj też możliwa taka owocna współpraca, możliwa także podróż. Jest to karta w ogóle komunikacji. Komunikacji, co jeszcze może być? Szybki romans może być. Przyspieszenie zmian, no dobrze, i tu znowu zmiana, więc tutaj jest to przyspieszenie zmian, a tu jest taka większa zmiana, czyli z marazmu wychodzicie, z tego marazmu, który był na początku. Jest ta większa zmiana, która może oznaczać coś nowego, że coś nowego się dzieje w waszym życiu, coś takiego znaczącego, czyli w najmniej spodziewanym momencie, no coś zdarzy się takiego, co powoduje, że następuje ta zmiana, czyli zacznie się nowy rozdział, nowy początek. I cóż, jaki to będzie ten nowy początek, ten nowy rozdział? No tak nie od razu to jest tak super wesoło, no bo tam jest ta piątka, piątka czego? Piątka kielichów tam jest, tak? Czyli nie od razu to będzie zmiana na lepsze, przynajmniej tak to będziecie odczuwać, bo będziecie uważać, że nie wszystko jest takie idealne. No i właśnie o to chodzi, żeby zmienić to postrzeganie, bo dopóki macie postrzeganie, że coś jest kiepskie, że coś jest niezadowalające, to będziecie tkwić w poczuciu niezadowolenia. Natomiast jeżeli zmienicie postrzeganie i zaczniecie dostrzegać też potencjały i to dobro, które jest w danym czasie, Bo jest tu jakieś dobro, no jeszcze raz pokażę. Te stojące kielichy symbolizują nowe potencjały, czy jakieś dobro, które macie tutaj pod nosem w zasadzie. Jeżeli to zaczniecie dostrzegać i doceniać i korzystać z tego, no to zupełnie się wszystko zmienia, bo tu już jest karta spełnienia. To jest przede wszystkim spełnienie w materii, ale też ta karta mówi o takim byciu w harmonii z najbliższym, no to nie chcę się tu ustawić, o byciu w harmonii z najbliższym otoczeniem, także z naturą. Czyli no to, co ja tutaj mówiłam na początku, dobrze by się przydał jakiś spacerek na łonie natury, to by wam dobrze zrobiło tutaj, to, no to tu akurat jest ten kontakt z najbliższym otoczeniem, czy z naturą, czy z czymś, co jest naturalne, bo potrzebujecie czegoś naturalnego, żeby się zrównoważyć. Zarówno tu, jak i tutaj na początku drugiego tygodnia. No i faktycznie to zrównoważenie takie następuje, takie lepsze prosperowanie, przede wszystkim wzrost wibracji. No i spełnienie w materii to może się wiązać z jakimś spełnieniem jakiegoś życzenia, jakiegoś marzenia, zwłaszcza jeżeli to marzenie materialne, ale nie tylko, bo to jest karta po prostu spełnienia, także tego się trzymajmy. No i potem co mamy dalej? As mieczy. O, tutaj jest as mieczy i trójka kielichów, zaraz jeszcze słońce, czyli bardzo pozytywne trzy pod rząd, z tym, że jeśli chodzi o asa mieczy, ta karta radzi tutaj, aby odciąć się od tego, co wam nie służy. Czyli przede wszystkim odciąć się od ponurych myśli i od emocji niskowibracyjnych, takich ciężkich, nieprzyjemnych. Przede wszystkim od tego należy się odciąć, bo to zostało tutaj wcześniej pokazane. Natomiast może być jeszcze coś innego, od czego trzeba będzie się odciąć, to będzie coś takiego, co wam przeszkadza, jakaś blokada. Czy to blokada umysłu, bo przede wszystkim tutaj będziemy mówić o blokadach umysłowych, bo to jest karta myśli, karta mieczy z żywiołu powietrza, także tutaj przede wszystkim jeśli chodzi o te myśli czy programy umysłu szkodliwe, to przede wszystkim od nich się odciąć trzeba albo je zamienić, po prostu przetransformować je na lepsze, bardziej korzystne. Można się też odciąć od toksycznego czyjegoś towarzystwa, czy z jakiegoś miejsca, czy z czegokolwiek, co przeszkadza. No i wchodzimy w takie energie bardzo radosne. Trójka kielichów i słońce mówią dużo o radości. Dużo o radości, czyli przede wszystkim radość życia, radość taka jak u dziecka, tu nawet jest pokazane słońce, czyli bardzo beztroska radość. No taka, której już nic nie brakuje, która ma już te wszystkie odcienie radości najbardziej pożądane, ale jeszcze wcześniej jest trójka kielichów, która mówi o tym, że może nastąpić jakieś spotkanie w gronie znajomych, w gronie przyjaciół na przykład. Może to być też czas urlopu.
Czas wakacji. Niekoniecznie nad morzem musi być, bo to nie o to chodzi, gdzie to ma być, tylko chodzi o to, że to jest fajna atmosfera, dobrze się bawicie, możecie coś tu świętować, nawet czy to urodziny, czy imieniny kogoś tam ze znajomych, albo własne imieniny, zależy jakie kto ma imię i kiedy obchodzi, ale tu no, jakaś okazja lub spotkanie bez okazji, czyli jakaś impreza, inaczej mówiąc. Podsumowując, jest to albo impreza, albo wakacje, czyli czas wytchnienia, odpoczynku, radowania się, czas radości. Ogólnie rzecz biorąc, słońce nadal mówi o radości, czyli dosyć długo ten okres radości trwa w tym trzecim tygodniu. Tutaj macie wrażenie, że okoliczności zewnętrzne znowu wam sprzyjają. Tak jak tam też takie wrażenie było w tej ósemce buław, tu jeszcze bardziej, bo to jest jeszcze więcej światła. Także tu jest bardzo optymistycznie, jest odwaga, jest zapał, chęci do życia są, zdrowie też jest, zresztą tutaj też w obydwu, także w trzecim tygodniu dużo jest wigoru, sił witalnych, zdrowia, no i takiej atmosfery radości. Trzeba przejść do tych ciemniejszych teraz. Pod koniec trzeciego tygodnia mamy jakieś słabości, które one wcześniej oczywiście były, tylko że tu się uwidaczniają. To może się uwidaczniać w bardzo różny sposób, na przykład w relacjach z innymi osobami, czy w ogóle w jakichś różnych sytuacjach, kiedy następuje jakaś trudność i widzimy, że coś z czymś tutaj nie dajemy rady. Dlaczego? Dlatego, że mamy te słabości, które mogą się przejawić na przykład jako nałogi, czy jakieś, nie wiem, na przykład zazdrość, czy jeszcze coś innego. Najczęściej są to słabości oparte na lęku, czyli wszelkie emocje wynikające z lęku. Dobrze by było się zastanowić, jaka jest przyczyna tego lęku. Ta pierwotna przyczyna, nie piąta, dziesiąta, tylko ta najpierwsza przyczyna, pierwotna przyczyna i wtedy łatwiej to uzdrowić. No łatwiej może nie jest tak super łatwo, ale wtedy wiemy, co mamy uzdrowić i możemy to zrobić. Najpierw to trzeba by zaakceptować, a potem już można to zmienić. Przede wszystkim stosunek do tego i do samego siebie. No tu jeszcze są emocje, ale tu tak wynika, że jest przewaga pozytywnych emocji bez rycerz buław i król kielichów, czyli może być zarówno miłość, jak i namiętność. Mogą być podróże, przygody, romanse. Zresztą tutaj trójka kielichów też mówiła o możliwości romansów. Co nie znaczy, że wszyscy mają romansować, tylko chodzi o to, że jest taka możliwość, że tu coś się dzieje w uczuciach, są jakieś spotkania, jest ożywione życie towarzyskie, zarówno w trójce kielichów mówię, jak i w rycerzu buław. Natomiast tu możecie mieć nawet taką osobę od serca, czyli już jakieś głębsze uczucia też tutaj wchodzą w grę. Jakaś osoba życzliwa, wspomagająca, wspierająca was.
Jest to również karta emocji, ale ponieważ no wy tu pracujecie, tak, nad tymi swoimi emocjami, więc ja tu widzę, że tu idzie, no właściwie cały czwarty tydzień idzie w dobrym kierunku, także jednak udaje wam się przezwyciężyć te swoje słabości, przynajmniej niektóre, bo wszystkich to pewnie od razu się nie da. Chyba jeszcze nikomu się nie udało wszystkich przezwyciężyć. Więc wystarczy, że niektóre, to już będzie i tak na plus, bo tu widać, że wszystko jest na plus. Kapłanka mówi o tym, o jakiejś takiej sytuacji niejasnej, ale też mówi o tym, że macie mądrość w sobie i radzi do tej mądrości się odwoływać, czyli opierać się na swojej mądrości, na swojej intuicji i w ten sposób iść dalej, iść dalej, bo macie też w sobie siłę, moc, odwagę. Zarówno kapłanka, jak i ta karta siły, mocy też mówi o odwadze. Także możecie zdobywać góry, możecie zdobywać szczyty, możecie iść gdzieś, gdzie chcecie i robić to, co chcecie, bo tutaj macie tą siłę w sobie, panujecie też nad emocjami. Obydwie te karty mówią o takim panowaniu nad emocjami, czyli coś, czego tu jeszcze tak w tym momencie nie ma. Pod koniec trzeciego tygodnia, to już właściwie w czwartym tygodniu, zwłaszcza w drugiej połowie czwartego tygodnia, jest świetnie pod tym względem, bo jest to panowanie nad emocjami. A jak jest panowanie nad emocjami, to i nad swoim życiem. Decyzyjność też jest. No i tam potem co w lutym. I coś niespodziewanego, tu mówiłam coś niejasnego, ale macie tą mądrość, która wam pomoże, tą intuicję, która wam wskaże. Natomiast tu jest coś niespodziewanego, jakaś niespodziewana sytuacja, czy jakieś nowe doświadczenie, którego się tu nie spodziewacie, natomiast to idzie też w dobrym kierunku, bo jest karta spełnienia. Także w lutym macie kolejne spełnienie, tak? Tutaj ja mówiłam, spełnienie takie bardziej w materii wygląda i jest karta słońca, czyli jest dużo jasności, dużo radości też. Tu jest też radość, tu jest siła, moc i zdrowie. Tu też jest zdrowie w słońcu oczywiście, no nie wiem, czy to mówiłam. Może i mówiłam, tu w każdym razie w lutym macie jakieś kolejne spełnienie, to wygląda na bardziej uczuciowe, ale tu też wam niczego nie brakuje, jesteście zadowoleni z siebie. Ta karta może wiązać się z samorealizacją. A gdzie jest klucz? A nie mam klucza. Zaraz klucz. O. Znalazłam klucz, proszę, kluczyk. Klucz do szczęścia lub klucz do sukcesu lub do radości lub do jakiegoś osiągnięcia, do spełnienia marzeń.
Tym kluczem jest, gdzie by tu położyć, żeby dobrze było widać, droga do siebie. Kluczem do szczęścia czy do spełnienia jest droga do siebie, czyli to, co postuluje kapłanka, aby słuchać głosu wewnętrznego, aby odkrywać swoje wnętrze, swoją mądrość, swoją tożsamość taką bardziej duchową. A dokładniej tutaj przeczytam, 17 to jest. Zastanów się, dokąd zmierzasz, idź w stronę siebie, w stronę siebie, bo ty jesteś dla siebie najważniejszy i to twoje wnętrze tutaj będzie ci podpowiadać, tak jak mówi też kapłanka, to twoja wewnętrzna mądrość będzie ci podpowiadać. Zajrzyj do swojego wnętrza i zaakceptuj to, co w nim zobaczysz. A właśnie, bo ja wcześniej mówiłam, żeby zaakceptować także te ciemne rzeczy, czyli te jakieś słabości, tak ogólnie. To można nazywać też różnie. Nazywane też to jest jako nieciągłości, czy jakiekolwiek problemy ze sobą tu macie, to też trzeba zaakceptować. Ale oczywiście macie w swoim wnętrzu również te pozytywne, te jasne rzeczy, czyli ta jasna strona też jest tu piękna. Warto poznać samego siebie i dzięki temu odzyskać też swoją moc, bo tu jest też moc pokazana. Także tego życzę, zdrówka i do usłyszenia.